Szanowni Państwo, mieszkańcy Radzynia Podlaskiego i drodzy goście. Kolejny raz mamy szczęście przeżywać cudowne święta Bożego Narodzenia. Czas radości z przyjścia do nas Syna Bożego, czas pokoju, który przynosi światu Dziecię Jezus. W tym roku radości oraz pokoju pragniemy i oczekujemy w sposób szczególny ze względu na sytuację epidemiczną, jaka panuje w całym świecie. Jest to wyjątkowo trudne doświadczenie, niosące zagrożenie zdrowia i życia, lęki, niepokój o bliskich, utrudnienia w codziennym funkcjonowaniu, niepewność jutra. Jednocześnie budzą się refleksje dotyczące wartości życia, życia każdego z nas, szczególnie osób najbardziej zagrożonych i bezbronnych, życia poczętego i tego, które zagościło wśród nas. Nowonarodzony Jezus Chrystus przynosi nam pokój serc i nadzieję, że wśród tych zagrożeń i niepokojów nie jesteśmy sami, bo On jest wśród nas i zawsze możemy liczyć na Bożą opatrzność. Na przeżywanie tych szczególnych świąt życzę wszystkim błogosławieństwa Bożego, opieki Matki Bożej, pokoju i radości. Zaś nowy, nadchodzący dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok niech przyniesie Państwu wszelką pomyślność i nadzieję, że obecne zagrożenia ustąpią, a my osiągniemy duchową siłę, która będzie nam towarzyszyła każdego dnia i pomagała pokonać wszelkie trudności. Szczęść Boże!